Nie idźcie na zakupy głodni i zmęczeni. Głód fizyczny buduje głód alkoholowy, będziecie przechodzić koło alkoholu, no i gotowy wzór na to, żebyście automatycznie sięgnęli po ten alkohol. Po drugie, omijajcie alejkę alkoholową. To bardzo ważne, żeby nie przechodzić, znać rozkład sklepu, nie przechodzić, bo to jest wyzwalacz i zawsze buduje też ten automatyczny głód alkoholowy. Po trzecie, idźcie najedzeni z gotowym planem zakupów. Nie zakupy przy okazji, spacerowanie po sklepie. Konkretnie, co macie kupić, to kupcie i wychodźcie ze sklepu. No i najlepiej te zakupy róbcie w momencie, kiedy jesteście wypoczęci, czyli nie w momencie, kiedy wracacie po pracy, zmęczeni, kiedy zazwyczaj piliście ten alkohol. Taki był was wzór picia, no bo wtedy łatwiej sięgnąć po tą substancję. W związku z tym zróbcie te zakupy w tym momencie, kiedy jesteście wypoczęci. Na przykład w sobotę rano wstajecie, robicie spacer, idziecie po zakupy i to jakby zupełnie zmienia tą optykę nałożoną na ten wasz wzór picia. Zaplanujcie to, bo to bardzo ważne, żeby nie wpadać na tych małych rzeczach i żeby te małe rzeczy nie budowały tego głodu alkoholowego.